John Wick to bardzo ciekawa seria. Pierwsza część, która miała premierę w dwa tysiące czternastym roku, zaczynała jako prosty film akcji z motywem zemsty, w dodatku z dość niskim budżetem jak na standardy Hollywood. Niemal dziesięć lat później przygody Keanu Reevesa stały się wielką franczyzą, która liczy już cztery filmy głównej serii, a zaraz będziemy mieli serial osadzony w świecie Johna Wicka oraz już szykowany jest spin-off z Anną de Armas w roli głównej. I chociaż minęło już sporo czasu od premiery Johna Wicka cztery, to jednak postanowiłem o nim pogadać, bo to po prostu dobry film jest. Zapraszam na moją opinię o filmie John Wick Chapter cztery. John Wick cztery jest bezpośrednią kontynuacją do poprzedniej części. John zostaje zdradzony przez swoich sojuszników i poprzysięga zemstę na całej Radzie Zabójców. Oczywiście będziemy mieli tutaj kilka fikołków fabularnych. Ci, którzy wydają się początkowo sprzyjać Johnowi, zmienią stronę i na odwrót, jednak to wszystko raczej w konwencji filmu klasy B, więc na spokojnie idzie się wszystkiego właściwie domyśleć, zanim się wydarzy. Fabularnie więc John Wick przedstawia się tak, jak w poprzednich wydaniach. John musi udać się w jakieś miejsce, aby kogoś ukatrupić, albo pójść w jakieś miejsce i poprosić o pomoc kogoś, kto mógłby mu pomóc kogoś ukatrupić. A po drodze czyhają na niego setki zabójców, którzy ochoczo będą padać od kul Baba Jagi. Tylko że w filmach z serii John Wick nigdy nie chodziło specjalnie o jakąś tam fabułę. Co nie zmienia faktu, że twórcy przez cztery filmy bardzo sprawnie rozbudowali całą mitologię tego świata. Wytłumaczyli zasady tego świata z każdą częścią je rozbudowując, co bardzo dobrze wróży przyszłym projektom. I podobnie jest z bohaterami. W czwartej części pojawia się kilkoro nowych twarzy i przez pierwszą połowę filmu to raczej poboczni bohaterowie grają tutaj pierwsze skrzypce, a John jest trochę trzymany na poboczu. I wydaje mi się, że Keanu Reeves w tej części, w czwartej części ma najmniej dialogów ze wszystkich dotychczasowych, a to jest najdłuższy też film ze wszystkich czterech, które do tej pory wyszły. Ale wiecie co, to może i dobrze, bo Keanu Reeves najlepiej dla mnie osobiście sprawdza się w rolach, gdzie nie za dużo mówi i ma takiego bohatera, który ma permanentną szczotę w tyłku. Ale nie mówię tego jakby po złości, ja naprawdę lubię Keanu Reevesa, no ale nie oszukujmy się, w takich rolach się spełnia najbardziej. Moim faworytem w czwartym Johnie Wicku jest postać grana przez Donniego Yena. Ten facet jest po prostu niesamowity, co już niejednokrotnie udowadniał i chętnie zobaczyłbym film poboczny skupiony właśnie na tym bohaterze, który w tym filmie jest starym przyjacielem Johna, ale zostaje on poniekąd zmuszony do ścigania głównego bohatera.
W ogóle drugi plan w tym filmie spisuje się bardzo dobrze. Na przykład, jeżeli kojarzycie takiego aktora Scott Adkins, którego fani kina kopanego mogą kojarzyć z filmów z serii Undisputed, czy tam Bojka, jak to inaczej się tam e, nazywało, no to myślę, że będziecie mieli opad szczęki, jeżeli kojarzycie, jak ten koleś wyglądał w tamtych filmach, a jak tutaj jest ucharakteryzowany, o ile w ogóle się zorientujecie, który z bohaterów to on. Co jednak nie do końca mi się spodobało, to Bill Skarsgård jako główny złoczyńca. Jakoś ta jego aparycja nie powodowała we mnie uczucia, że jest on godnym przeciwnikiem dla naszego bohatera. Chociaż kiedy już Wick dobiera się mu do skóry, to jest to satysfakcjonujące. Ale w tego typu filmach, wiecie, nie liczę na jakąś skomplikowaną fabułę i nie wiadomo jak rozbudowanych bohaterów. W tego typu filmach dla mnie głównymi bohaterami są kaskaderzy, inscenizatorzy, ludzie odpowiedzialni za to, jak ten film wygląda w obrazku, e, i to jest po prostu fenomenalna robota. I często tacy ludzie, na, na tych ludzi w ogóle się nie zwraca uwagi. Zresztą przez lata toczy się dyskusja, czy kaskaderzy nie powinni mieć wręcz swojej kategorii w Oscarach chociażby, tak? W tej naj, na, takiej najbardziej znanych właśnie nagrodach. Przecież oni narażają swoje zdrowie i życie dlatego, żebyśmy my, widzowie, dla uciechy o, zobaczyli kilka razy, jak ktoś tam spada na głowę, yy, czy coś takiego. No, jest to w filmach takich jak John Wick i jeszcze jest kilka innych, tak, Mission Impossible, Tom Cruise tutaj e, bardzo też e, wspiera jakby właśnie kaskaderów. I mam nadzieję, że tego typu filmy właśnie jak John Wick e, gdzieś powoli zmienią świadomość ludzi e, i po prostu spojrzą oni jak na kolejnych e, artystów, którzy także tworzą filmy, dzięki którym te filmy wyglądają tak zajebiście, jak właśnie wyglądają. Każdy film z serii John Wick trwał coraz dłużej. Pierwsza część trwała zaledwie godzinę czterdzieści jeden minut, a w czwartej mamy już dwie godziny czterdzieści dziewięć minut. Jeśli miałoby to trwać nawet i pięć godzin i zachować to samo tempo oraz pomysłowość, to oglądałbym. I sceny akcji w Johnie Wicku cztery to jest istny sztos, moi drodzy. Trzy poprzednie filmy miały bardzo dobre sceny akcji, wręcz takie, które zapadły wielu osobom w pamięć. Ale to, co dzieje się tutaj, to ile kreatywności i pomysłowości wnoszą e, twórcy tego filmu, e, od kaskaderów po e, dublerów, po, po prostu wszystkie osoby, które są w nie zaangażowane, samych aktorów, to jest po prostu niesamowite. Chociaż zawsze jest to e, przerost formy nad treścią, ale w tym dobrym tego słowa znaczeniu, bo wiecie, zawsze obrazek liczy się bardziej niż logika. Taki przykład. Jest scena w tym filmie, która dzieje się w jakimś tam klubie, oczywiście fajnie wyglądającym, woda tam spada, wiele poziomów i ludzie tam tańczą, jak to w klubie. I w pewnym momencie dzieje się tam akcja, zaczyna się rozpierducha, John Wick strzela, ludzie tam, bandziory strzelają do niego i tak dalej.
I wiecie, nikomu w tym klubie to nie przeszkadza. Na, laski nadal się prężą, nadal tańczą, tak? W ogóle nie uciekają, nic się nie dzieje, ponieważ w obrazku wygląda to po prostu zajebiście, kiedy nasi bohaterowie idą w jakimś spowolnieniu, za nimi e, podświetlany wodospad i ci ludzie tam wijący się, wijące się dziewczyny. Wygląda to fajnie w obrazku. Czy ma to w sobie jakąś logikę? No ni cholery, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu to dobrze wyglądało na tym ekranie. I wygląda to po prostu w niektórych momentach zjawiskowo. Pościgi, strzelaniny, sceny kopane, scena inspirowana Hotline Miami, scena na schodach, no można tego wyliczać. Dlatego dla filmu John Wick cztery mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo John Wick cztery to mistrzostwo. I ten film już się stał klasykiem w swoim gatunku, więc jeżeli go ominęliście tak jak ja, tylko że ja go ominąłem nie z braku chęci, tylko po prostu z braku wolnego czasu, to koniecznie go nadróbcie, jeżeli jesteście oczywiście fanami tego typu kina, kina powiedzmy kopanego, kina strzelanego, to myślę, że nic lepszego na tą chwilę nie dostaniecie niż John Wick cztery. Powtórzę to jeszcze raz, mam nadzieję, że tego typu filmy zwrócą większą uwagę zarówno widowni, jak i osób, które robią te filmy w Hollywood, produkują je, na właśnie na pracę kaskaderów, bo oczywiście fajnie jest się pochwalić, że nasza wielka gwiazda wykonuje swoje numery kaskaderskie, ale to by nigdy nie było możliwe, gdyby nie te osoby, które faktycznie spędzały lata na y, wymyślaniu, na robieniu różnych rzeczy, y, na byciu po prostu kaskaderami, dublerami i tak dalej. To by się po prostu nigdy nie mogło wydarzyć, więc mam nadzieję, że tego typu filmy e, zwrócą większą uwagę publiczności, a jeżeli publiczność zacznie e, bardziej doceniać tego typu działania, to myślę, że tak samo właśnie włodarze w Hollywood też będą po prostu zmuszeni do tego, żeby bardziej doceniać e, osoby, które robią w kaskaderce, bo to jest po prostu niebezpieczna robota ku uciesze publiczności. Więc to była moja przewaga oglądając to w domu, Johna Wicka cztery w domu, niż jakbym go oglądał w kinie, że mogłem faktycznie przypatrzeć się tym scenom, zatrzymać się sobie, cofnąć i spojrzeć na to, jak na przykład zachowuje się nie tylko Keanu Reeves pośród dziesiątek z gangoli, tylko jak właśnie ci kaskaderzy, jako ci gangole się zachowują i co oni muszą tak naprawdę robić na planie takiego filmu, żeby po prostu wyglądało to świetnie w obrazku. A jeżeli chodzi o kino akcji, to w tym roku jeszcze nic w, wyglądającego lepiej nie widziałem. Także oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, czy widzieliście już Johna Wicka, jak wam się podobał i dlaczego Donnie Yen jest najfajniejszy w tym filmie. Komentarze oczywiście są wasze, ja się z wami żegnam. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie ten kanał, a jeżeli ten materiał wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. I ja dziękuję wam bardzo. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.